H. K. Abradab i Joka. UVOLT. Dzień dobry. Dawaj. Gdy wstaję późnym rankiem, przywitam się śniadankiem, będąc w poziomie, słysząc dobry bicik w magnetofonie. Zacieram dłonie, oto idzie fajny dzionek. Nie będzie dzisiaj żadnych dzikich świń skarbonek. Sprawdzam szufladkę, tam baciki już skręcone. Widzę gałeczkę, oto idzie w moją stronę. Zrobi coś jeszcze, dzięki wszystko już zrobione. Teraz jest czas na spotkanie z mikrofonem. Skleić dobry bit przed obiadem, potem wbić się do fury razem ze składem. Skawa jest Joka Zakręcajmy, zabakajmy, potem dalej lećmy.
Obecny.
Jest tyle chat dziś do odwiedzenia, nie jeden bat dziś do wypalenia. Jest tyle płyt dziś do przesłuchania i tyle świń dziś do stagowania. Bądźmy szczerzy, mikrofon leży w kącie koło wieży. Ja go uruchomię, lubię wisieć na mikrofonie. Skoro wiszę, nie utonę, więc pontonem nie popłynę. Wolę z dymem.
Co ty robisz?
Ja.